Cześć, witajcie na naszym kanale na YouTubie. Tutaj mamy dzisiaj do naprawy Porsche Cayenne, silnik 3.2 benzyna. Ja tutaj będę robił. Tu jest mój pomocnik Marta. Pokaż się.
Cześć.
Który filmuje i pomaga. Co my tu mamy? 3.2 benzyna, bez gazu. Rocznik 2003. Wiele rzeczy, które pytam na temat tego samochodu, jest na forum Porsche Club. Ewentualnie też jest tam sporo odpowiedzi na zagadnienia i różne pytania, które udzielałem, a później sam na nie odpowiadałem. Co my dzisiaj tutaj robimy? Porsche Cayenne miał problem z tym, że bardzo często podczas jazdy pojawiają się błędy wtryskiwacza pierwszego i przerw w zapłonie na cylindrze 1. Od czego warto zacząć? Na pewno wymienić wszystkie cewki, na pewno wymienić wszystkie świece, o ile nie wiemy, kiedy były wymieniane. Warto wymienić filtr paliwa, co też ja tutaj zrobiłem. Oczywiście wszystkie oleje, filtry powietrza są też wymienione. No niestety po tych operacjach samochód nadal ma te same błędy. Po wielu debatach na forum, zresztą też i sam do tego dochodzę, że trzeba sprawdzić wiązkę zasilania wtryskiwacza pierwszego i ewentualnie sam wtryskiwacz. Problem polega na tym, że żeby się do tego wtryskiwacza dostać, trzeba zdjąć cały kolektor. Co niniejszym czynimy? Ja już tutaj trochę zrobiłem. Marta, pokaż, co tu jest zrobione. Co trzeba zdjąć, żeby dostać się do odkręcenia kolektora i do tych wtryskiwaczy. Trzeba tak zdjąć obudowę filtra powietrza, wyjąć filtr powietrza. Tutaj są rury powietrza, które idą do przepustnicy. Przepustnica jest przymocowana do kolektora, więc te rury wszystkie zdjąłem. Dalej. Tutaj mamy szereg rurek. Marta, pokaż tutaj z tej strony.
Szereg rurek, które bardzo często powodują też różne błędy w pracy silnika, jeżeli są nieszczelne, co niniejszym się okazało. Tutaj mamy taką rurkę, która nie było widać, że jest uszkodzona, ale przy demontażu odpadła, więc najprawdopodobniej to też był powód, że coś tam się z tym silnikiem działo. Tutaj mamy zdjęte zasilanie do cewek, po każdej, po jednej na cylinder, tam mamy drugą wiązkę. Odkręcamy jeszcze te dwie śruby, zdejmujemy tutaj rurkę i jeszcze jedna rzecz. Tutaj mamy taki zbiorniczek podciśnienia, który też on jest przymocowany do kolektora, trzeba go odsunąć. Ja jeszcze, żeby mieć łatwiejszy dostęp do kolektora, zdjąłem napinacz. Chciałem też odkręcać alternator, ale okazało się, że to chyba nie będzie potrzebne. No i oczywiście najważniejsze, odkręcamy śruby, którymi jest przymocowany kolektor. Ich jest łącznie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Przy czym, co się okazało, jak odkręciłem 7 śrub, kolektor nadal jest przytrzymywany. I co się okazało, że tu w tym miejscu są dwie śruby. Nie wiem dlaczego, ale są. I za chwilę odkręcimy tą drugą śrubę, co spowoduje, że cały kolektor zdejmiemy, będziemy mieli dostęp do wtryskiwaczy. To na razie tyle.